Luzowanie obostrzeń sanitarnych nie pozostaje bez pozytywnego wpływu na zainteresowanie letnim wypoczynkiem w formie obozów i kolonii dla dzieci i młodzieży, a trzeba dodać, że jest to popyt, jakiego branża turystyczna dawno nie notowała, zwłaszcza w odniesieniu do turystyki krajowej.
Bardzo wielu ofert już nie ma, już są niedostępne, zostało naprawdę niedużo miejsc, a dodatkowo jest dużo mniej ogólnie oferty na rynku, bo jest dużo mniejsza oferta chociażby kolonii zagranicznych. Niewiele firm się zdecydowało tak naprawdę próbować je zorganizować.
A to z powodu odmiennych w wielu krajach i zmieniających się wciąż wytycznych sanitarnych, które, co trzeba podkreślić, wciąż obowiązują również w Polsce i należy ich przestrzegać. Muszą o nich pamiętać, zwłaszcza opiekunowie dzieci.
Rodzic, który dziecko wysyła, musi mieć świadomość, że to dziecko powinno być zdrowe, nie powinno mieć objawów infekcji chorobowej, nie powinno zamieszkiwać z osobami, które przebywają w izolacji. Sam też odprowadzając dziecko na miejsce zbiórki musi być też zdrowy. Dodatkowo musi się zobowiązać do w miarę szybkiego odbioru dziecka z wypoczynku w przypadku, kiedy wystąpią jakieś niepokojące objawy. Dalej jest zobowiązany do przekazania <clears throat> numeru telefonu organizatorowi, żeby właśnie ustalić tą szybką ścieżkę kontaktu i ewentualnie odbioru tego dziecka z wypoczynku.
Który to wypoczynek, podobnie jak w poprzednim roku trwania epidemii, unormowany jest w wytycznych Głównego Inspektoratu Sanitarnego.
One w sumie wiele się nie różnią od tego, co było w ubiegłym roku, czyli w dalszym ciągu są zachowane tutaj limity dotyczące powierzchni, <clears throat> czyli mówimy tu o tym, że na jednego uczestnika wypoczynku powinno przypadać 4 metry kwadratowe powierzchni w pokoju mieszkalnym.
Tam, gdzie nie można zapewnić wspomnianego limitu, obowiązuje konieczność noszenia maseczek. Na organizatorze wypoczynku spoczywa też m.in. obowiązek zapewnienia płynów dezynfekcyjnych, częstego sprzątania i wietrzenia pomieszczeń.
Ważnym takim elementem, bez którego nie wyobrażam sobie, żeby wypoczynek mógł w tym roku funkcjonować, jest wydzielenie izolatki, czyli takiego miejsca, gdzie w przypadku, kiedy pojawią się jakieś objawy chorobowe, czy u uczestnika wypoczynku, czy u wychowawcy, taką osobę będzie można odizolować.
Mimo że koszty zorganizowania wypoczynku po stronie organizatorów i tak już dotkniętych skutkami lockdownu rosną, klient nie powinien odczuć tego w swoim portfelu.
Jeśli chodzi o wypoczynek dzieci i młodzieży, ceny są bardzo zbliżone do cen z lat poprzednich, w szczególności te osoby, które już dokonały rezerwacji z tym wyprzedzeniem, to faktycznie te ceny były bardzo zbliżone. Teraz widzimy troszeczkę te ceny już bezpośrednio przed wakacjami mogą być troszeczkę wyższe.
Na przyjęcie turystów przygotowane są również obiekty miejskie w stolicy regionu.
Szkolne Schronisko Młodzieżowe posiada trzy obiekty. Tym, którym obecnie jesteśmy, to jest Relaks. Jest drugi obiekt, jest na ulicy Kościuszki i trzeci obiekt to jest obiekt Kłobuk w Nowej Kaletce.
W sumie jest to ponad 320 miejsc noclegowych o bardzo zróżnicowanym standardzie, od miejsc takich typowo turystycznych dla dzieci i młodzieży do takich miejsc jak tutaj w relaksie o stosunkowo dobrym standardzie, wysokim.
W Olsztynie są cztery bursy, które zazwyczaj w okresie wakacyjnym zmieniały się w takie czasowe schroniska, w których turyści, goście naszego miasta mogli nocować. W tym sezonie zaproponujemy trzy placówki: zespół szkół ekonomicznych, zespół szkół elektroniczno-telekomunikacyjnych oraz zespół szkół budowlanych.
Nie wszędzie jednak wypoczynek dla dzieci i młodzieży można było zorganizować. W tym roku z powodu braku środków półkolonie nie odbędą się w szkołach, a w Pałacu Młodzieży zorganizowane zostaną tylko dla osób już zapisanych.